Okej. Co tu jeszcze mamy? Siemanko ziomeczki, jestem Blow i witam was w horrorku. Dokładnie tak, dzisiaj gramy w grę Affected, która jest bardzo, bardzo straszna i podobnież najstraszniejszym horrorem na Oculusa jest. Także dajcie mi lajka dla odwagi, ja zakładam ten sprzęt, wy możecie dać lajka, będę wam bardzo, bardzo wdzięczny i będzie więcej horrorów. I ciśniemy. Okej, dobra, jak ja dawno nie grałem w horrorki. Dobra, okej. Dobra, poczekajcie, wszystko jest gotowe. Nie wiem, gdzie jestem, ale chyba jestem w jakimś szpitalu. No idź sobie, kablu. Nie wiem, gdzie jestem, ale jestem chyba w jakimś szpitalu psychiatrycznym. Dobra. Select a floor by looking at the lift button. Okej, czyli możemy wybrać jakieś tutaj piętra. Dobra, jakieś ostrzeżenia. Never mind, gramy. Wow! No i to mi się podoba, dobra. Jesteśmy w windzie. I mamy znowu jakieś ostrzeżenie. Czemu tutaj mnie cały czas straszą? Dobra. Okej. Ja się w ogóle nie boję. Tak naprawdę ta gra absolutnie nie jest straszna i to się nie ma co bać, bo to absolutnie nie jest straszne, naprawdę. Absolutnie. Zero. Zero, no to nie jest straszne. Okej, dobra. Wchodzimy sobie. Jest, powiem wam, że bardzo, bardzo klimatycznie. Tutaj mamy jakiś obraz, tu mamy kolejne obrazy, a tu mamy jakąś paczkę, tu też mamy paczkę. Dobra, idziemy przed siebie. Nie boimy się, jak na razie to nie ma się czego bać, bo... Boże, jest spoko, jest spoko. Na razie. Okej, tutaj mamy jakieś liściki, tutaj też mamy jakieś liściki. I samo otwierające się drzwi, to jest normalne w tych grach, naprawdę to jest normalne, rzekł. What the fuck? What the fuck? Ja już nie chcę. Okej. Dobra. A, B, C, D. Okej, to jest chyba jakaś tablica do wywoływania duchów i one mówią nam co... Chociaż nie wiem, dobra. O, drzwi się otworzyły. Okej, Karol. Nie denerwuj się, będzie dobrze. Dobra, spokojnie, Karol. Spokojnie. To jest tylko horror. Okej, mamy jakieś fajne obrazeczki.
I śmiech dziecka. I dziecko. Okej. Okej. Dobra, to nie było dziecko, to było krzesło. Nice, blow! Pomyl dziecko z krzesłem. Gratulacje. Kolejny obraz. O, jaki pan przyjemny na tym obrazie. Nie, nie jest pan przyjemny. Jakieś książki. Jakaś szafa. Szafa się nie otwiera. Okej. Co tu jeszcze mamy? Okej.
Karol.
Okay.
Karol! Karol!
Jesteś normalna?
A ty?
Mogłem Weź, mamo, idź. Jezu.
To sam sobie składaj naczynia. Po prostu przynoś.
Dobra, gramy, ale to było po prostu... No śmieszne to jest. Coś tu wyprawia w tym domu. Okej, jakieś drzwi słyszałem i to były chyba te drzwi, które się otwierały. Cześć! O, kolejne dzieci z fajnymi uśmiech. Wy też to słyszycie? Zesrasz się zaraz. Okej, fajna muzyczka. Absolutnie się nie boję, absolutnie nie mam ciarków na skórze. Okej. Okej. Dobra. Okej, to są tylko drzwi, które się same otwierają. Nie bój się, Karol, nie martw się. W ogóle jaki tutaj jest burdel, większy niż w moim pokoju, naprawdę. Myślałem, że się nie da. I latające kubki. Super sobie latacie. Świetnie, zarąbiście. Idę dalej, na razie. Okej, świecąca się klamka. I otwierające się drzwi. Okej. Nie, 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 tylko nie ta muzyka. Ta muzyka zwiastuje coś złego. Nie, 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 nie. Boję się. Halo. Boję się. Nie no, nie boję się. Może mi nic nie wypierdzieli! Okay. Dobra. To jest całkowicie normalne, że tutaj się ludzie pojawiają, znikają, pojawiają, znikają. A my idziemy dalej przed siebie i rodzinka... Jezus, jakie to creepy! Okej, mamy...
My tu już byliśmy. To jest pewne. Ale was nie znam. Tak też nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale w porządku. Okej, mamy... Nie wiem czemu, ale to mi się skojarzyło z kościołem, a to kościołem chyba nie jest. Dym, dym. Dobra nuta, podoba mi się, podoba mi się, naprawdę fajna impreza. Super, super grasz, pianinko. Bardzo, bardzo fajnie. Tak właściwie to nie jest normalne! To nie... Okej. Dobra. Po prostu te rzeczy pierdzielnęły i coś idzie do mnie. Albo nie, to nie ja byłem. Ktoś tutaj jest chyba. Chyba. Czy ja słyszę bicie mojego serca? O nie! Koniec, błagam, skończcie grę. No... To jest... Nie. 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 A, czy to jest jedno z trzech pięter? Choć nie, to już jest koniec? To już jest koniec! Dobra. Wow, przeżyłem to. Okej. Wow. Wow. Dobra, ziomeczki, więc to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i powiem wam tyle, że ten horror przy tamtym horrorze pierwszym, który nagrywałem, to było kupa, a to było naprawdę, naprawdę straszne. Więc jeżeli chcecie kolejne piętro, bo tam są jeszcze dwa pozostałe piętra, nie wiem czy straszniejsze, pewnie tak, to po prostu dajcie łapkę w górę. Umówmy się, że jak będzie 30 000 łapek w górę, to lecimy z kolejnym pokojem, piętrem. Tak, więc dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i pio!